Cześć Wam! Dzisiaj pokażę najnowszy wózek z marki Bebetto, ale będzie to taka dosyć ciekawostka, ponieważ jest to projekt we współpracy ze znaną projektantką panią Ewą Minge, czyli mamy Bebetto x Eva Minge. Oprócz tego, że pokażę tutaj ciekawe wzornictwo, kolorystykę, to skupię się głównie oczywiście, jak to zawsze dla Was najważniejsze, na technicznych walorach wózka, bo nie tylko oczami kupujemy, ale również chcemy, żeby nasz wózek posłużył nam dosyć długo. Mam do pokazania dwa modele na bardzo podobnej ramie. To jest Bebetto Monti x Eva Minge i to jest jeszcze model Odyseja, ten, który za mną stoi. Model Odyseja, zaraz Wam tutaj przejadę troszeczkę bliżej. Oprócz tego czarnego koloru występuje również w beżu i zwrócę uwagę szczególnie na to szycie. To nie jest skóra, to jest taki materiał, to jest taka podusia milutka. Ja tutaj technicznie bardziej skupię się z tyłu na Monti, ale chciałam Wam pokazać Odyseję, bo dla tych, którzy chcą mieć ciekawy, niepowtarzalny wózek, warto zwrócić uwagę na te tkaniny, warto zwrócić uwagę na te wykończenia. Pokażę tutaj odrobinę środka. Mamy wykończenia też z odpowiednim takim wzornictwem, które tam pani Ewa Minge pokazuje w wielu swoich projektach. Także model Odyseja możecie sobie w dwóch tkaninach zobaczyć i do modelu Odyseja jest również taki plecaczek na plecy. A teraz wrócimy do mojego Monti. No więc Monti i Odyseja konstrukcje mają te same, więc będą mieć te same walory techniczne. W ten sposób prezentuje się Monti x Eva Minge. Możemy zwrócić uwagę na te charakterystyczne przeszycia na pokrywie, na logowania na rączce, na logowania oczywiście na torbie i jeszcze tutaj dodatkowe na pokrywie. No i zaglądając do środka możemy być też również pewni tego, że wzory, które są charakterystyczne właśnie przy wzornictwie pani Ewi, pojawiają się również tutaj w środku. No więc przechodźmy do konkretów. Jest to wózek wieloterenowy, ma dosyć duże kółka, więc spokojnie możemy im jechać na gorsze tereny, ponieważ ma bardzo dobrą, miękką amortyzację przy kołach z tyłu, którą możemy oczywiście ściaśnić, zrobić twardszą, jeżeli będzie taka potrzeba i oczywiście bardzo dobrze spisująca się amortyzacja również na kołach z przodu. Bardzo ciekawa konstrukcja z podwójną rurką. Fajnie, że ten kosz na dole jest wypełniony taką, widzicie, dodatkową torbą i tutaj przy pani Ewie Minge, przy jej projekcie pojawiają się również też logowania na tej dodatkowej torbie. Koła są żelowe, więc nie ulegną tak szybko zniszczeniu. No i jeszcze rączka, którą możemy regulować na dwa sposoby, albo teleskopowo do góry, albo systemem łamanym góra-dół.
Jeszcze dwa słowa o akcesoriach. Oprócz tej torby, która znajduje się w koszyku, mamy też osłonę na spacerówkę. Mamy oczywiście też torebkę. Torebkę zakładaną na ramię. Oczywiście będzie tutaj folia i moskitiera. Fajnie, jak wózek może posłużyć Wam w każdej porze roku i ten jest taki właśnie dostosowany do tego, czyli na zimę macie szczelną pokrywę, przypinaną tutaj do góry, okienko do podglądu. Wnętrze, jak widać, jest dodatkowo ocieplane, wysoki, dobry materac, długa gondola, to jest 78 cm, więc raczej wózek z tych większych, ale też istnieje tutaj opcja fajna letnia, czyli mamy system powiększenia budki poprzez nacisk tutaj u góry, mogę sobie powiększyć tą budkę. Możemy też otworzyć wentylację w okienku i otworzyć wentylację w gondoli od strony główki, ale również drugą wentylację od strony nóżek. Także opcja i letnia, i opcja bardziej jesienno-zimowa. Gondola znajduje się tutaj na takich adapterach podwyższających, więc może być albo bez nich, czyli niżej, albo z nimi, czyli wysoko dostosowana do naszego wzrostu. Możemy sobie zdjąć oczywiście tą gondolę z tych adapterów bardzo łatwo. To jest bardzo lekka gondola. W spodzie znajdują się nóżki, więc nie pobrudzimy sobie tego materiału, stawiając go na ziemi. Te adaptery, które są podwyższającymi adapterami do gondoli, do spacerówki, je już zdejmuję. Aby złożyć tą konstrukcję, musimy sobie skrócić oczywiście rączkę, podwinąć ją maksymalnie tutaj do dołu i w szybki sposób możemy sobie złożyć na dół. Tutaj ta konstrukcja będzie bardzo fajnie samodzielnie stała po złożeniu. Mamy też wygodny pasek, rączkę do przenoszenia tego wózka na ramieniu. Spacerówkę oczywiście mogę umieszczać dwukierunkowo i przodem, i tyłem do kierunku jazdy. Żeby Wam ją pokazać szczegółowo, umieszczę Wam ją przodem do kierunku jazdy. Myślę, że na pewno zwróciliście uwagę na bardzo wysokie położenie budki i bardzo długi podnóżek. Więc można powiedzieć, że ten wózek faktycznie posłuży dosyć długo, bo standardowo jak tutaj mieliśmy oparcie do 50 cm, to zobaczcie, ile nad budkę dokładnie zostało to przedłużone, więc spokojnie wyższe dziecko będzie mogło tutaj siedzieć. No i nóżki będą również stabilnie oparte podczas spania, a jak będziemy chcieli położyć je niżej, to oczywiście opuścimy sobie ten podnóżek. Na siedzisku znajduje się taka dodatkowa, wyprofilowana wkładka, bardzo mięciutka, fajnie, że te boki są tutaj takie ochronne dla mniejszych dzieci. Pasy mamy tradycyjne, oczywiście możemy też barierkę uchylać do wkładania i wyciągania dziecka. Teraz położymy sobie tą spacerówkę do pozycji leżącej. Mamy trzy właściwie poziomy. Mamy siedzący, Średni i całkowicie leżący. Myślę, że przy opcji całkowicie leżącej najlepiej będzie pokazać Wam, w jaki sposób możemy sobie powiększyć tą budkę. O, dodatkowe dwa panele wskoczyły po rozłożeniu suwaka, także mocno przysłonięte dziecko. A w opcji takiej letniej możemy zastosować sobie odsłonięcie tutaj wentylacji. Oczywiście ta wentylacja może służyć również jako takie okienko do podglądu, gdybyśmy chcieli sobie z góry zerknąć, co tam nasze dziecko robi. Świetnie, jeżeli możemy spacerówkę składać siedziskiem w dwóch kierunkach. I tutaj właśnie marka Bebetto przy modelu Monti wyszła już naprzeciwko oczekiwaniu rodziców i zrobiła to składanie dwukierunkowo. Więc jeżeli mam w pozycji do kierunku jazdy przodem siedzisko mogę tak samo złożyć w taki sam rozmiar walizkowy, jak i w drugą stronę. Więc zobaczcie, jak mi to idzie. Właśnie pokazałam Wam model Bebetto Monti w wersji bebetto x Eva Minge i oczywiście model Odyseja. Jeżeli macie jakieś pytania o te wózki, to oczywiście jak zwykle możecie zadać je pod filmem. Dziękuję za uwagę, cześć!